Stary, no gdzieś tutaj zostawialiśmy to radio.
Oskar, przysięgam ci, że chyba ja albo Bartek rzucał je w tym miejscu.
Razem z Bartkiem, stary, rzuciliśmy dokładnie tutaj. No, było ciemno, ale... Ej, czekaj, ktoś dzwoni. Ernest? Halo?
Oskar, nie uwierzysz, co się stało.
Co?
Pamiętasz tego psa, który ostatnio był u ciebie?
No, odesłaliśmy go, tego opętanego.
No to jak to jest możliwe, że on właśnie stoi przed chatą?
Co?
On jest przed którą chatą?
Przed naszą chatą zamknąłem wszystkie drzwi i okna i nie zamierzam nic z tym robić, więc
Ale
Stary!
tutaj...
przed nową chatą?
No przed nową chatą, a przed którą?
Stary, to nie jest możliwe. Może to jest jakiś inny pies, tu jest, wiesz, w okolicy dużo psów.
Oskar, to nie jest inny pies.
Co ty mówisz? Dobra, stary.
Tutaj szybko.
Dobra, niedługo będziemy. Serio myślisz, że to jest ten pies?
Jeżeli to jest ten pies, to znaczy, że to śledztwo jest niedokończone. Jeżeli go odesłałeś, a on wrócił...
Nie, stary, to nie jest możliwe. Ja go odesłałem wtedy na amen. On nie mógł wrócić.
Dobra, no co, wracamy na chatę i zobaczymy, na czym stoimy.
Stary, aż się zmachałem, dobra.
Poczekaj, Ernest mówił, że on jest przed wejściem.
Co?
Garaż jest otwarty.
Widzisz gdzieś psa?
Jak się woła psy? Taś, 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 taś!
Kici, kici.
Kici, kici? Trzeba znaleźć Ernesta w szafie teraz.
To w sumie jaja pewnie robi.
Let's go. Czekaj, co to było?
Co? Co?
To jest jeden z naszych śmieci, czy co to jest?
No, stary, to jest dużo jakichś śmieci.
Czerwona koperta? Ej, jest list.
Jest jakiś liścik. Dawaj, wbijamy, zobaczymy.
Chłopaki, to wy?
O, Ernest!
Ernest, co jest?
No schowałem się w sekretnym pokoju, dlatego że wiem, że to jest przerąbane, jak tutaj jest ten pies, nie?
On serio tu jest?
Właśnie teraz nie mam pojęcia, gdzie siedzi. No przed chwilą był...
Ernest, ale on wszedł do domu, czy jest przed domem?
Nie, był przed domem. Tam stał.
Stary, my wchodziliśmy, żadnego psa nigdzie nie ma koło domu. Jesteś pewien, nie przyśniło ci się czy coś?
Nie, no chyba nie.
A spałeś?
Nie.
A, no to raczej nie. Stary, znaleźliśmy liścik jakiś, zgubiłeś? Jakąś walentynkę czy coś?
A, tak, codziennie moje adoratorki, stary, przysyłają mi listy.
Nasze.
Jak to jest, że jesteś taki przystojny? Jak to jest, że jesteś najlepszy i jak to jest, że jesteś taki super? Dobra, to nie jest tu napisane, stary, tak naprawdę.
Co? Pokaż.
A tak na serio, co jest w tym liście?
Czekaj, nie mogę rozczytać, to jest od właściciela. Macie opuścić ten dom? Nie wiecie, w co się wpakowaliście? Ten dom ma swoją ciemną przeszłość, macie się stąd wyprowadzić.
Dobrze, że jest dzień, bo bym w nocy się tego bał.
Dobra, ja się wyprowadzam. Siema.
Serio?
Elo.
Nie, no chłopaki, przecież...
No jakiś dom...
Nie damy się, stary, zastraszyć, to jest nowy dom. Dopiero się tu wprowadziliśmy, kupę hajsu tu płacimy. Nie damy się tu zastraszyć na pewno.
Ernest! Ernest oficjalnie poszedł. Oskar, Oskar, Oskar.
Dobra, pierwsze co musimy... Ej, to jest serio ten pies!
Nie, to jest on! Mówiłem!
Chłopak, pod żadnym pozorem nie dajcie się ugryźć. Widziałeś, co się stało z Wiktorem ostatnim razem?
Ja, chłopaki, ja się nie zbliżam do tego psa.
A gryzie przez szybę?
Stary, nie wiem, ale to nie jest normalny pies ogólnie. Ostatnim razem wyszło, że to jest jakiś stary skinwalker.
Tak, Ernest, on się normalnie przemienia. Ugryzł mnie, byłem w szpitalu, that's crazy.
Serio? Ale on nie wygląda na tak groźnego. Może go wpuszczę jednak.
Nie, właśnie, stary.
Ernest, nie!
To samo, on nie wygląda, Wiktor ostatnio z nim został i co? I później w psa się zmieniałeś, stary. No on...
Słuchajcie, póki pies tu jest, ewidentnie nie chcę stąd odejść, ja chcę się dowiedzieć coś o poprzednich właścicielach, bo nie wiemy, ile ich było tak naprawdę.
Stary. I kto, stary, napisał ten list?
Chodźcie.
Kto napisał?
Tak, dobrze, że pies tu grzecznie czeka. Ej.
Ej, gdzie on jest?
Już go nie ma, chłopaki, więc radzę wam się pośpieszyć.
Ty znasz w ogóle właściciela teraz tego domu?
Właścicieli teraz tak, to są normalni ludzie, stary. Wydaje mi się, że to może być albo od poprzedniego właściciela, albo ktoś się pomylił i wysłał ten list, no nie do nas, jakby on nie powinien do nas dotrzeć. Do tego, stary, nie ma żadnego adresu nadawczego.
No dobra.
Patrzcie, to znaczy, że ktoś musiał go jakby Przynieść fizycznie.
No nic. Ktoś tutaj Dokładnie.
Stary, właściciele tak nie chodzą. Tu jest las. Ej, ogólnie daleko naszej nowej chaty jest cmentarz. Nie, nie ma nic o naszej historii tego domu. Nic, jakby on nie istnieje. Więc nie mamy potwierdzenia, że to jest prawdziwe.
No ale ktoś to zrobił.
Dobra, chodźcie teraz tego psa pośledźmy.
Dobra, ale stary, nie ma go już. Gdzie on jest?
Dobra, Ernest, chodź. A Oskar, poszukaj tutaj psa, my poszukamy za domem.
Dobra, tylko nie wychodźcie, chłopaki.
Oskar ewidentnie mówi, żeby nie wychodzić poza dom, ale no stary, jak chcemy znaleźć psa, który jest poza domem, nie wychodząc z domu?
Dawaj, on nie jest groźny, stary.
Poza tym Ernest jest dzień, nie ma nic strasznego w dzień.
Czemu ty go wołasz?
Stary, bo psy na przykład lubią kopać, może on coś zakopał na naszym ogrodzie. No mamy go znaleźć, w razie czego, jakby się przemienił stary, we are always ready. Chodź tam za dom.
Wiesz, gdzie na pewno pies nie wejdzie i nas nie ugryzie?
Na wieży trampolin?
Tak. Tam jest taki chill, widzowie.
Jest taka ładna pogoda, jest tak ciepło. Zobacz, jaki mamy widok stąd, z naszego imperium. Niech Oskar szuka tego psa, stary, nie może się nic teraz złego stać. On mnie ugryzł i co? I przeżyłem.
Dokładnie, tam jest inny pies jakiś sąsiadów, a tutaj... Nie no, jak on by miał tutaj wskoczyć? Z trampoliny na dole? Nie ma go nigdzie.
Ernest, my jesteśmy bezpieczni, także przyjmujemy plan beta. Ja bym pochillował chwilę.
Jestem za.
Ty, Ernest, ktoś wchodzi przez bramę.
No? Tak, kto wchodzi przez bramę?
Jakiś gość w płaszczu? Widzisz tam, patrz, za kontenerem.
Łowca wampirów.
Trochę wygląda jak łowca wampirów. Ej, co robimy? Walimy go?
Masz tą łopatę ze sobą? Można go rzucić.
Jest pod trampoliną. Dawaj, idziemy na niego.
Dobra, tego psa tutaj nie ma. Chłopaki poszli go szukać z drugiej strony, ale powiem wam szczerze, że trochę mnie ta sprawa przerasta i tym razem się scwanię i poszukam jakiegoś eksperta. Psiego eksperta, który pomoże mi pozbyć się tego psa raz na zawsze. Wiecie, po prostu go, nie wiem, wytresować czy coś. Zobaczmy, czy jest na OLX-ie coś takiego, jak jakiś treser psów. Ej, dużo tego jest. Szkolenie psów, niskie ceny. O kurde, całe mnóstwo jest ekspertów. Dobra, zobaczmy może według opinii, wybierzmy najlepszego. Wiecie, ta sprawa nie jest prosta, bo to nie jest zwykły pies, to nawet nie wiadomo, czy to jest pies, więc trzeba zadzwonić do najlepszej osoby, która się na tym zna. Według opinii jest to pan Rex, więc no dobra, dzwonimy do pana Rexa. Dziwne w sumie, ciekawe imię. Mam nadzieję, że ma dostępne terminy.
Halo, dzień dobry, restauracja chińska Muay Thai.
Halo? Dzień dobry, restauracja chińska? Przepraszam, bo myślałem, że...
Kurczak w cieście na ostro, szybko, szybko.
Nie, do tresera chciałem się psów dodzwonić.
A, tak, ja to ja. Dobrze się pan dodzwonił, dzień dobry.
Ej, chwila, pan prowadzi chińską restaurację i trenuje pan psy?
Tak, ale dobrze trenuję psy.
Dobra, mniejsza, proszę pana, mam taką sprawę dziwną. Już któryś raz w moim domu pojawił się jakby opętany pies.
A zmienił pan karmę ostatnio?
Nie, proszę pana, bo to nawet nie jest mój pies. On po prostu...
Niech pan karmę zmieni, mu zmieni.
Nie, nie, proszę pana, to nie jest w ogóle mój pies, on się tu przybłąkał już drugi raz.
O, to wie pan co, to ja podjadę zaraz do pana.
Tak?
Tak, jak się przybłąkał, to ja podjadę, nie ma sprawy. Opętany to nie, wszystko będzie dobrze. Będzie zaraz chrupał, znaczy będzie szczekał jak trzeba.
Dobra, to już wysyłam panu adres w takim razie.
Dobra, jadę.
Dobra, dzięki, do zobaczenia. Ej, dobra, trochę dziwny gość, ale słuchajcie, ma najlepsze opinie, więc na pewno może mi pomóc. Teraz zobaczmy, gdzie jest pies, bo jak on przyjedzie, no to wypadałoby, żebyśmy znaleźli psa, więc odpalmy monitoring i zobaczmy, gdzie jest pies. Zobaczmy. Okej. Pierwsza kamera jest z tej strony. No i tak, i tutaj go nie ma. Dobra, zobaczmy drugą kamerę. Ej, mieli nie wychodzić z chaty, gdzie oni poszli? Dobra, poszli za chatę, wzięli łopatę. Ej, chwila! Czy oni wchodzą na trampolinę? Chłopaki, mieliście mi pomóc! Przecież ten pies gdzieś tam może być! A co jeśli ten pies może wejść na tą trampolinę? Czy to jest możliwe? Dobra, okej, Ernest wszedł, Wiktor wszedł i... Ej, chwila! Tu jest jakiś gościu! Jakiś gość wziął łopatę i coś kopie w ogrodzie! Dobra, muszę szybko do chłopaków biec. Oni go nawet nie zauważyli! Chłopaki! Ej, chłopaki, chłopaki! O, jesteście, jest jakiś gość w ogrodzie!
No? Nie w ogrodzie, przed bramą.
Tutaj!
Patrz, widzisz?
Jak tutaj?
Z trampoliny go widzieliśmy, bo trochę nam się przysnęło, ale patrz.
No.
Chłopaki, jaki z łopatą chodził?
No to musiał pójść tutaj teraz w takim razie. Krąży po ogródku czy coś.
Ej, dobra.
Nie, chłopaki, to jest trener.
Ernest, bierz to, bierz to, walimy go.
Chwila. To jest pan Rex, nie. To jest pan Rex, chłopaki. To jest...
To tu jest pan Rex, Oskar.
Wezwałem, chłopaki, jak was nie było. Nie, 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 spokojnie. Jak was nie było, wezwałem eksperta psiego, który prowadzi chińską restaurację, ale mniejsza. I
Słyszałeś to?
Co?
przyszedł w każdym razie, bo powiedziałem mu, że mamy opętanego psa i powiedział, że nam pomoże, więc chodźcie, chłopaki.
Mordo, a mogę ja przecież wam pomóc? Patrz, moje sztuczki.
Ale stary, pokona.
Yeah.
On ogólnie, no...
No, ogólnie to go nie ma, dobra. Gość stoi przed bramą.
Właśnie.
Oskar nigdy się nie zaprasza obcych typów.
Stary, ale jest drugi gość na ogrodzie.
Nikogo nie widzieliśmy. Dzień dobry.
Dobry. Pan Rex, tak?
Dobry. Cześć chłopaki.
To ja dzwoniłem do pana.
Ja jestem psim ekspertem.
Witam. O, witam, witam.
Psi ekspert, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja do pana dzwoniłem właśnie w sprawie tego, no, pieska naszego. Tylko, no, jest problem, bo go zgubiliśmy.
Pokazać mi go, zaraz znajdziemy.
Dałby pan Scooby chrupkę?
Dałbym.
Pan ma nawet Scooby chrupki?
A jakżeż.
Genialnie, widzowie.
Ja mam wszystko. Gdzie ten słodziak?
Proszę pana, bo problem jest taki, że to nie jest słodziak. To jest pies, który wydaje nam się, że się zamienia w ludzi i jest bardzo niebezpieczny.
Nie wydaje nam się.
Zaraz sprawdzimy.
Ale to pan jest ekspertem, może pan go panie...
Ja jestem ekspertem, ja wam wszystko powiem. Jak się wabi?
No właśnie, nazwaliśmy...
To nie jest nasz pies.
To nie jest nasz pies.
Nie jest nasz, a nazwaliśmy go Latę.
Latę?
Latę.
Ja bym go nazwał Mela.
Te?
Mela.
Piesuniu, gdzie jesteś? Chodź się tu pokaż. Szybciutko.
Coś pan wyczuł. Jakiś ma pan jakiś trop?
On ma psi węch.
Idziemy za nim.
Ej, jestem na 90% pewien, że zgubiłem dokładnie taki kapelusz rok temu. Ej, Wiktor, czemu tutaj jest łopata wbita? Ty ją zostawiłeś pod trampoliną.
Nie no, ją rzuciłem, ale na pewno jej nie wbijałem.
Chłopaki, mówiłem wam, że ktoś jeszcze tutaj jest.
Proszę pana, nie dość, że mamy psa, to jeszcze jakiś ktoś się włamał. Pan się takimi rzeczami też zajmuje? Jak to wygląda?
Wszystko wam powiem, muszę go zobaczyć.
Tylko no tak jak panu mówimy, on czasem zmienia formę i no na przykład poza kamerą zmienia się w człowieka. To brzmi dziwnie, ale naprawdę tak było. I ugryzł kolegę w poprzednim filmie.
Ale przeżyłem.
I kolega zachowywał się jak pies.
Kiedyś miałem taką sytuację. Muszę go zobaczyć, koniecznie.
I co powiedział? A może znajdzie pan jakieś tropy w środku jeszcze?
Zapraszamy, tak, Ogólnie dopiero się wprowadziliśmy do tego domu.
No
Też wam tu pachnie dziką truflą?
Stary, ja czuję psa po prostu. O! Ej!
Jest!
A, jesteś!
Co? Jak on się tu pojawił? I on gryzie?
A on nie wyszedł z tego pokoju?
Chodź.
Ej, patrzcie, on wie, jak z nim gadać.
Pokaż, pokaż oczka.
Co jest?
Śniadanko jadłaś? Jadłeś śniadanko? Śniadanko, tak, tak. Ogonek, pokaż ogonek.
Oskar, ty mnie wkręcasz, to jest zwykły pies.
Nie, stary!
Chodź tu.
Nikt by go tak nie dotknął, jakby gryzł i zamieniał się w ludzi.
Pokaż, pokaż. Jest coś dziwnego.
Co pan znalazł?
Zaraz zobaczymy. Poczekajcie chwileczkę. Musimy dokładnie obejrzeć. Dobrze? Bardzo mocno się wygina.
Jak nie pies.
Miał pan kiedyś tak, że zmieniał się pies w człowieka?
Była taka sytuacja.
Tak?
Dawno, dawno temu miałem taką sytuację.
Jak to się zakończyło?
Wszystko wam opowiem, ale muszę to przemyśleć dokładnie.
Czy w tym momencie mamy tego psa jakoś zamknąć, zabezpieczyć? Co mamy robić? Niech pan nam mówi.
Bo on zaraz znowu zniknie.
Spokojnie. Ja już się nim zajmę. Muszę dokładną diagnozę przeprowadzić.
Dobra, to może pana zostawimy z tym psem.
Bardzo proszę, ja sobie się nim zajmę.
Porąbany, nie? Temu Rexowi trochę nie wierzę, to jest chyba jakiś przebieraniec, Oskar.
Nie, chłopaki.
To nie jest tyranozaur, zacznijmy od tego.
On miał najlepsze opinie.
I on nie ma takich rąk.
Chłopaki, ten chłop miał najlepsze opinie. W sensie restauracja chińska miała najlepsze opinie, ale...
Mhm. Ale...
I na podstawie restauracji chińskiej wziąłeś specjalistę?
Od psów?
No, nie wiem, chłopaki, no tak było napisane, no.
Oskar, patrz, ten pies tu jest. Rex teraz coś robi w salonie. Chodźmy, zbadajmy, bo ja tą łopatę rzuciłem, ale jej nie wbijałem. Mówili, że ktoś tam kopał jeszcze, nie?
Stary, mówiłem wam, że jak leżeliście na trampolinie, to jakiś chłop wszedł i zaczął kopać.
Odsuń się ode mnie. Odsuń się ode mnie.
Czemu on się na patrzy?
Ty się nawet nie zbliżaj, stary, on chce ewidentnie cię ugryźć.
Ej, on się robi głodny, ja widzę ten wzrok.
Dobra, panie Reksie, zostawiamy pana, musimy, zaraz wrócimy. Zaraz wrócimy.
Piesku, ty też zostajesz.
O, widzisz, pan Rex się nim zajmuje.
Mówię ci, on to jest zaklinacz psów, stary. Ej, chłopaki.
Ta łopata została tutaj.
Ej, yo! Ej, przecież on przed chwilą był w domu.
Rex jej nie upilnował, albo tego psa.
Co jest? Tu przed chwilą był chłop z łopatą.
Dobra.
Czy ona się znowu zmieniła?
Oskar, my nie widzieliśmy żadnego chłopa, bo my schodziliśmy tamtędy jakby, nie?
No, to prawda.
Nie patrzyliśmy w ogóle w tym kierunku, ale jeżeli mówisz, że był tu chłop i tu był ktoś poza nami...
Czy zmieniła się znowu w człowieka?
Ale to jak wyszła z domu? A co ona tu wykopała
Dobra,
Właśnie,
w ogóle?
właśnie.
co tutaj było do wykopania?
Ej, obczaj to.
Książka.
Co to jest? Książka?
Stary, to jest kawałek drewna.
No. Nie, to jest książka.
O kur...
Stary, co to jest?